Oznaczone.
Cześć kochani, z tej strony Lee Sin, a to kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Hearthstone.
Battle Hearthstone Volume 3. Hearthstone.
Jak zwykle ruszamy do boju w trybie normalnym.
Graj w trybie normalnym. Wybierz talię 1 z 3. Wybierz talię. W swoim żywiołach 26.
Nie, tym nie będziemy grać.
Odbiera się. Bardzo dzika. Potęga. Chaos. Całe 11 20.
To jest inna talia, którą nabijałem, prawda, ranking, ale dzisiaj będziemy grać bardzo podwodną talią, bo to będzie...
Chaos. 10 26.
Bo talia nazywa się Chaos Serca Morza, zaraz zobaczycie dlaczego.
Wyszukiwanie graczy. Proszę czekać.
I szukamy pierwszego przeciwnika, zobaczymy, kogo spotkamy. I to jest chyba debiut nowej klasy na kanale, tak mi się wydaje, bo już nie pamiętam, czy kiedykolwiek grałem tą klasą. Chyba nie.
Gul'dan kontra Thrall!
Walczysz przeciwko szaman. Zaczynasz przeciwko Zaczyna się po pierwsze.
Uciekaj przed burzą! Twoja dusza będzie moja!
Tak. <laughs> Będziemy dzisiaj grać czarnoksiężnikiem, ale nietypowym, bo zaklęć klasowych tutaj prawie nie ma.
Ręka atakować.
Bo zaraz zobaczcie, co mamy w ręce startowej.
A 3, 1 1 3. A 3 2 3. 1 3 3.
Tak, to jest talia na murlokach.
Zostanie zamienione.
<laughs> I dlatego podwodna jest bardzo, i to jest chaos Serca Morza, bo to murloki.
Oczekiwanie na przeciwnika.
<laughs> To jest czarnoksiężnik na murlokach. No dawaj przeciwniku, wymieniaj karty, a nie zamulasz, kurde. <laughs> Ten przeciwnik chyba będzie zamulał, coś tak czuję. Bo jest oczekiwanie na przeciwnika teraz. W sensie, ja już wymieniłem sobie jedną kartę, bo była droga. Znaczy, droga względnie jak na te talie, bo to była druga pod względem ceny karta w talii. To muszę czekać na przeciwnika, aż wymieni sobie karty. <laughs> O, wymienił, okej.
Wyciągnąłeś murlok stali. Twoja jeden many. Wyciągnąłeś murlok stali.
Lecimy. Murloc Holmes, o! <laughs> Fajnie, ale niestety nic nie mogę zrobić w pierwszej turze, więc
Gotowe.
Koniec tury. Tura przeciwnika.
skończmy turę.
Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
Dopiero w drugiej turze będę mógł przyzwać, ale od razu dwa murloki. Ponieważ mam murloka brzegowca, który ma okrzyk bojowy, że przyzywa murloka zwiadowcę, więc od razu zyskam dwa murloki. Jakby jedną kartą. W sensie, że jakby jedna karta przyzywa drugą kartę. Od razu, więc no.
Ręka. Murlok 1 4.
Jeszcze do tego mam dwóch murloków brzegowców, ale mogę zagrać tylko jednego, bo kosztuje on dwa kryształy many.
2 many.
To jest 2 many, 2-1, okrzyk bojowy przyzywa murloka zwiadowcę 1-1.
10 sekund pozostało.
Jak na razie Thrall zamula, jak widzę, nic nie robi i czas się mu kończy. Zaraz będzie miał koniec czasu i będzie moja tura.
O, pup.
Koniec tury. Twój atak many. Wyciągnąłeś wojownik błękitno strzeli stali.
Koniec tury. O, wojownik błękitnoskrzelich. O, a może właśnie jego zagram?
Wojownik błękitno strzeli 5 5.
A dobra.
Przywołaj. Przywołaj wojownik błękitno.
O, bo to jest takie 2-1 z szarżą.
Twój wojownik błękitno.
Bum.
Bohater przeciwnika. Koniec tury. Tura przeciwnika. 10 sekund pozostało. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
I dzięki temu mogę od razu uderzyć trala za 2. 2 punkty obrażeń. Jeszcze mu się tura kończy. Znowu.
Koniec tury.
O.
Twój atak many. Wyciągnąłeś amalgamację z głębin sali.
Proszę, amalgamacja. Nie chcę amalgamacji akurat teraz.
Ręka. Murlok 1. Aszareński szabrownik 2. 2 many. 2 3.
Tylko może zagram...
Okrzyk bojowy. Umieść 0 1 kartę swojej talii. Murlok 3 5. Murlok. Amalgamacja.
Bez amalgamacji to zagram to.
Murlok 3 5. Z prawej strony. Murlok został przywołany.
O.
1. Stronnicy. Wojownik błękitny.
Coś takiego. I zrobimy tak.
Twój wojownik Bohater przeciwnika otrzymał 2 obrażeń. Koniec tury. Tura przeciwnika. 10 sekund pozostało. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
Przeciwnik teraz znowu zamula jak zwykle. Tral, nie zamulaj, co ty robisz? <laughs> Zresztą może nawet lepiej, bo dzięki temu mogę wygrać
Koniec tury. Twój atak many. Wyciągnąłeś szamą z talii. Ręka. Murlok 1 5.
dość szybko.
Z prawej strony. Przywołałeś murlok drzewowiec.
No to drugi murlok brzegowiec i aszarański szabrownik.
Murlok drzewowiec. Ręka. Aszareński szabrownik 1 3. Z prawej strony. Przywołujesz szarański szabrownik.
Wstosował się aszarański szabrownik do znaczy wstosował się zatopiony szabrownik do talii.
Bohater 0 4 many. Stronnicy. Wojownik błękitno 1 6.
I mam już 6 stronników. I mogę atakować już w twarz.
Bohater przeciwnika otrzymał 1 obrażeń. Żaden z twoich stronników.
I gotowe.
Koniec tury. Przeciwnika. 10 sekund pozostało. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
Już przeciwnik ma 21 HP.
Bohater 21 zdrowia. Twój 30 zdrowia.
Ja 30.
Przeciwnik nie ma żadnych stronników. Ręka. Murlok 1 3.
O, ale by się teraz dowódca murloków przydał, bo mam teraz pełen stół murloków.
Koniec tury.
A nie zanosi się, żeby on...
Twój atak many. Wyciągnąłeś pustko z talii.
No nie, pustko oskrzela akurat.
Ręka. Murlok 1 4. Amalgamacja z głębin 2. Gotowe. 2 many. 5 many.
Amalgamacja... Nie.
3 8 3 4. 3 many. 2 4. Zryj trucizna. Stanie już 1 turę.
To trucizna, nie.
Pustko 3 4 4. 2 many. 3 2. Agonia. Daj plus 1 plus 1 wszystkim murlokom w twojej ręce.
Agonia, gdyby ten murlokom w ręce.
3 8. Amalgamacja. Murlok. Pustko 3 4 4. 2 many. 3 2.
Nie, chyba...
Agonia. Daj plus 1 plus 1 wszystkim 5 many.
Tyle możliwości.
3 8 3. Z prawej strony.
Zrobimy tak.
Przywołaj szamą murek. Twój szamą murek reaguje. Twój szamą murek 4 stanie. Przeciwnik nie ma.
Przyzwałem samouskiego nurka.
2 5 many. Stronnice. Wojownik błękitno 3 1 7. 2 5 many.
I teraz nie mam miejsca na stole, tylko muszę atakować.
Murlok 2 7. Murlok 2 3 7.
Co zrobię, oczywiście.
Żaden z twoich stronników nie może zaatakować bohatera przeciwnika. Bohater przeciwnika. 11 zdrowia.
11 zdrowia zostało mojemu oponentowi.
2 5. Moc specjalna. Moc specjalna. Moc krwi. Użyłeś moc krwi. Wyciągnąłeś najemnik z talii. Twój bohater otrzymał 2 obrażeń.
Ale zrobię sobie tak, czyli moc specjalna czarnoksiężnika, czyli dobrałem kartę i oberwałem za 2.
28 zdrowia. Koniec tury. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
Bo w sumie mam full HP, więc sobie mogę pozwolić na to takie zagranie. Chociaż raczej unikam używania mocy specjalnej czarnoksiężnika, a zresztą to nie jest zazwyczaj potrzebne, jak się gra murlokami, bo...
Koniec tury. Twój atak many. Twój szamą murek się. Stracił wrażliwość. Stał się trujący gry. Twój szamą murek reaguje. Wyciągnąłeś na talii.
O! <laughs> Na dno...
Stronnice. Wojownik błękitno 1 7. Bohater 11 zdrowia.
O, ale w sumie już de facto wygrałem, bo mogę teraz atakować wszystkim w twarz i wygram.
Żaden z twoich stronników. 1 zdrowia.
Albo nie, albo 1 HP zostało, o kurde.
6 many. Ręka. Murlok 1 5. Na 5 5. Najemnik zła 4 5. Pustko 3 3 5. Najemnik zła 2 many.
Okrzyk bojowy, otrzymuje plus 1 plus 1, jeśli kontrolujesz murloka.
Najemnik bujności.
Ust 3 3 5. Amalgamacja z głębin 2. Murlok Na 5 5.
XD teraz.
Moc specjalna. Moc krwi.
Nie mogę nic zagrać, bo mam full stół.
Stronice. Bojownik błękitno 4 1 7. 6 many.
<laughs>
Ręka. Na 5. Moc specjalna. Moc krwi.
Więc po prostu skończę turę, nie?
Koniec tury. Przeciwnik wyciągnął jeden pomocnik za światów. Przeciwnik odrzucił pomocnik za światów.
O, przeciwnik odrzucił pomocnika z zaświatów. <laughs> Ok, trafiliśmy na zamulającego przeciwnika i zaraz wygramy. Skąd taki wybór?
Koniec tury.
No bo to jest po prostu ciekawa talia,
Twój 7 many. Wyciągnąłeś bojownik błękitno 3 stali. Twój bojownik. Bohater trzeci. Zwycięstwo.
a boom, i wygraliśmy, a mam po prostu, i uda się, boom, atakujemy i wygraliśmy, a po prostu mam zadanie, żeby rozegrać trzy partie magiem, łowcą lub czarnoksiężnikiem, więc stwierdziłem, że sobie zagram takimi murlokami, ponieważ czemu nie?
Postęp zadania. Rozegraj trzy partie łowcą, magiem lub czarnoksiężnikiem. Aktualny postęp 2 3.
O, już mam dwie, ponieważ wczoraj sobie jeszcze zagrałem rankingową jedną partię magiem, którą wygrałem.
Graj w trybie normalnym. Wybierz talię 1 z 3. Wybierz talię.
I tak dalej.
Chaos 26.
Więc jeszcze zagramy teraz idealnie jedną partię tymi murlokami może? Czy może teraz mechami? W sumie nie wiem, bo tak
26.
mogę sobie pomieszać trochę talię, że na przykład teraz zagram mechami z kolei.
Zasłoń się 20 26. Walka z 18. Tajemna moc 7. Dziki szaman. Szalony Kapłan 4.
Tylko gdzie są te mechy?
Artyma 3. Meteor szaman 12.
Nie, są zaklęcia.
Tektoniczna. Potęga światłości 20. Tektoniczny 23 26.
O, tutaj. A sobie zagrajmy mechami, czemu nie?
Proszę czekać.
Zagrałem mechami, teraz trochę będzie coś innego. Nie będą murloki, tylko teraz mechy będą. <laughs>
Khadgar kontra Anduin.
Kapłan, o.
23 kapłan. Zaczyna swoje zadanie.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Twój przeciwnik zaczyna jako pierwszy.
Wiedza to potęga.
I tym razem zaczyna mój przeciwnik.
Ręka startowa. Zatrzymaj wymień. Badaczka 1 4.
Co tu mamy?
3 many. Tik 2 4.
Badaczkę dna, tik-taka, Montera i Aszareńskiego.
1 many. Mądry głębinowy 3 4. 2 many. A szaleński porządku. 3 many.
No to może, nie wiem co.
Mądry głębinowy 3 4. Zostań zamieniona.
To bym wymienił w sumie. Montera głębinowego wymienię.
Wyciągnąłeś szaleński porządkowy talii.
O, dostałem drugiego Aszareńskiego, fajnie.
Otrzymałeś monetę. Tura przeciwnika. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii. Przeciwnik przywołał mentalista 1 2 okrzyk bojowy. Kartę
O nie.
Karta została wybrana przeciwnika.
Chyba to jest karta, która...
Koniec tury. Twoja 1 many. Wyciągnąłeś tik talii.
Znaczy talia, która bazuje na
Ręka. Tik 2 6. Przywołaj.
kopiowaniu...
Przywołałeś tik tak. I druga szaleński porządkowy zyskał 1 1 zdrowia.
Zrobimy tik-taka.
Ręka. Moneta. 0 1 many.
Że to chyba niestety jest talia, która bazuje na kopiowaniu moich kart i dodawaniu ich do jego ręki chyba.
Tura przeciwnika. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
Znaczy, mentalistka na pewno ma, tylko mam nadzieję, że...
Przeciwnik przywołał 1 1 3 1 1 1 1.
A nie! Jednak to jest jakiś mechowy automat, znaczy kapłan na mechach taki.
Mentalistka przeciwnika zaatakował twój bohater. Twój bohater otrzymał 1 obrażeń.
Au.
Koniec tury. Twój 1 many. Wyciągnąłeś porządek talii.
Uderzył mnie. Nie podoba mi się to. Okej.
Ręka. Badaczka 1 6. A szaleński porządkowy 2 6.
Trzymany. 3, 4. Okrzyk bojowy. Aszareński. Moneta 4. Aszareński. Trzymany.
Który dostał buffa?
4, 5.
Ten.
2 many. Badaczka.
O, to może
Moneta 4. Tik 5. Full 6, 6.
zrobię tak.
Moneta 4, 6. Zagraj kartę. Zagraj moneta.
Moneta.
Ręka. Badaczka. Aszareński. Tik 4, 5. Aszareński. Trzymany. 4, 5. Z lewej strony.
I tu aszarański porządkowy, ten silniejszy. I teraz będzie miał kłopot
Karta 0, 5. 0, 2 many.
pan automaton, żeby sobie poradzić z tym.
Bohater przeciwnik. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
<laughs> Bo tak zrobiłem specjalnie, żeby może zabić tego automatona, nie? Czymś. No bo teraz <laughs> nie wydaje mi się, żeby przeciwnik zdążył przyzwać <clears throat> na tyle mechów, żeby on miał więcej niż 4 zdrowia, ten automaton, no. No bo to jest trzecia tura, więc on może najdalej zrobić, nie wiem, badaczkę dna, to dostanie...
Przeciwnik ma trzymany. Przeciwnik przywołał kryształnik many 2 3 na zdrowienie. Przeciwnik kryształ 2 2.
A nie, nawet nie przyzwał mecha, ciekawe, tylko po prostu takie coś, jakiegoś krysztalnika many zrobił.
Przeciwnik ma 1 trzymany.
Oh well.
Przeciwnik przywołał weteranka 2 1 bojowy. Daj 1 stronnikom plus 1 do ataku. Kryształnik many przeciwnika zyskał 1 ataku.
Aha. Jakaś weteranka Acherusa.
Weteranka 4 4.
Acherusa, weteranka nawet.
2 1. Okrzyk bojowy.
2-1.
Daj 1 stronnikom plus 1 do ataku. Kryształnik many 3 3.
Jeden do ataku i teraz krysztalnik many ma 3-3.
Kryształnik many. 2 1. Okrzyk bojowy. Daj 1 stronnikom plus 1 do ataku. Nie umarły. Auto. Mentalista przeciwnika zaatakował twój tik-tak.
Au.
Twój tik-tak zginął. Koniec tury. Twoja trzymany. Wyciągnąłeś monetę głębinowy sali. Stronnicy.
Pokonał mi tik-taka, ale
Aszareński porządkowy 1 1. 4 5. 2 4. Stronnicy przeciwnika. Mentalista 1 4. Automat 1 2.
to nie jest problem.
Automat przeciwnik zginął. Trzymany.
Ale ja robię tak.
Ręka. Badaczka 1 5. Moneta głębinowy 5 5.
Zbywam się o tego.
Full 4 5. Tik tak 3 5.
Teraz robimy tik-tak.
Z lewej strony. Przywołałeś tik-tak. Twój aszareński porządkowy zyskał 1 ataku 1 zdrowia. 2 trzymany. Ręka. Full 3 4.
I wkurzotron.
Z lewej strony.
Gotowe.
Koniec tury. Tura przeciwnika.
O, dobra, i teraz przeciwnik nie może mnie atakować.
Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
Znaczy chwilowo nie może mnie atakować, jakby bohatera w sensie nie może atakować, bo musi zabić wkurzotrona najpierw.
Przeciwnik zabrał święty cios. Zadaj 3 punkty. Obrażeń stronnikowi.
O, o.
Twój porządkowy stracił boska tarcza.
A, no dobra. Tak mu zabierze boską tarczę, sprytne. <laughs>
Twój 29 zdrowia. 29 zdrowia. Bohater przeciwnika mentalista przeciwnika zyskał 1 zdrowia. Twój aszareński porządkowy twój porządkowy otrzymali 2 obrażeń. Twój tik stracił boską tarczę. Kryształnik many przeciwnika reaguje. Kryształ został przywołany na lewą część lewicy. Twój porządkowy zginął. Weteranka przeciwnika zaatakował twój aszareński porządkowy. Twój aszareński porządkowy weteranka przeciwnika zginął. Mentalista przeciwnika zaatakował twój tik-tak. Twój tik-tak zginął. Kryształnik many przeciwnika zaatakował twój bohater. Twój bohater otrzymał 3 obrażeń.
Au.
Nie ma żadnych stronników. Koniec tury. Twoja 4 many. Wyciągnąłeś Gaja, tektonika sali.
O, wyciągnąłem Gaję, której nie mogę teraz zagrać, ale przyda się później.
Ręka. Badaczka 1 4. Aszareński porządkowy 2 4. Trzymany. 4 5. Okrzyk bojowy. Umieść zaatakował porządkowego. Moneta głębinowy 3 4. Aszareński porządkowy 2 4.
Więc zrobimy Aszarańskiego znowu.
Przywołałeś aszareński porządkowy.
Porządkowego, dobrze.
Karta porządkowy swojej talii. Koniec tury. Tura przeciwnika. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
Sprawdzamy to.
12 12.
O, niestety jest późno. Już trochę. Mam nadzieję, że przeciwnik będzie jakoś...
Przeciwnik użył pomniejszą zdrowienie. Moc specjalna 3 2 punkty. Zdrowia. Kryształnik many przeciwnika reaguje.
Dobra, będzie się leczyć.
Kryształ został przywołany na lewą część lewicy.
Znaczy nie leczy tego kryształa, żeby... Czy krysztalnika many leczy.
No i sobie powinienem to zabić mu. Tylko nie bardzo.
Stronnicy. A szarański porządkowy 1 1.
Znaczy musi przeżyć ten. Stron ten porządkowy. On nie może zginąć, żebym mógł to zrobić.
Drugi przeciwnika zaatakował twój bohater.
<clears throat> Au.
Twój bohater otrzymał 2 obrażeń. Kryształnik mamy przeciwnika zaatakował.
Au.
20 zdrowia.
Biją mnie 20 HP.
Wyciągnąłeś amalgamacja z głębin sali. Stron 4 5.
O nie.
Stronnicy przeciwnika. Mentalista 1 4. Kryształnik mamy 2 4.
Dobra, gdzie ty jesteś?
3 3.
3-3. Boom.
Kryształnik mamy przeciwnika zginął.
Gin, dobra.
5 many. Ręka. Badaczka 2 1 4. Amalgamacja z głębin 4 4. Gaja. Techniczka 3 4. Monte głębinowy 2 4.
Pokonałem.
Badaczka 2 1 4.
Może teraz tak.
Ręka. Amalgamacja z głębin 4 4. Z prawej strony. Wybierz 4.
Tak?
Stronnicy. Szarański porządkowy. Przywołałeś amalgamacja z głębin. Wybierz jedno. Smołek 1 3. Droga konstrukcyjna 2. 1 many. 1. Płototron 3 3. 2 many. 2 3. Magnetyzm. Zamiast 2 3.
Chłodotron, dobrze, o, to byłoby spoko, ale może to się przyda na high game później.
Moje 8 8 8. Karta moja została wybrana do twojej ręki. 3. Moc specjalna. Ogni. Ręka.
I teraz tak.
Badaczka 2 1 4. Przywołałeś badaczka dna.
Gotowe.
Stronnicy. A szarański porządkowy 1 5.
O wait, dlaczego się...
Mechanizm 5. Badaczka. Mechanizm 3 5. Badaczka 2 2 4.
A dobra, są dwie mecharyby, tylko po prostu od razu się przyzywały i dlatego nie było...
0 5. Nie masz poprawienia zagrań. Koniec tury.
Jakby zdziwiłem się, że nie było animacji poszczególnych mecharyb osobnej, tylko tak naraz przyszły dwie mecharyby, okej.
Przeciwnik. Drugi kryształ twojego przeciwnika zaatakował twój szarański porządkowy. Twój szarański porządkowy kryształ przeciwnika zginął.
O nie, Żeleńskiego mi pokonał niestety. Już.
Przeciwnik użył pomniejszy uzdrowienie. Moc specjalna 3 2 punkty. Zdrowia. Mentalista przeciwnika uzyskał 1 zdrowia.
Aha, będziesz...
Mentalista przeciwnika zaatakował twój pierwszy ryba. Twój mentalista przeciwnika zginął.
Mentalistkę, o dobra, wytradowała się mentalistka, dobrze.
Przeciwnik przywołał za 4 czerwona. Zadaj 3 punkty. Obraż.
O.
Stronnicy przeciwnika. Zaciągnął 1 2. Kryształ 2 2. 2 2.
To tylko kryształ i jakie takie coś, 4, 3.
4 czerwona. Ręka. Monte głębinowy 1 3. Twój mentalista przeciwnika zginął. Koniec tury. Twoja 6 many.
Dobra, ale kryształ się wytradował
Wyciągnąłeś go do sali. Stronnicy. Amalgamacja głębin 1 2. Badaczka 2 2. 6 many. Ręka. Monte głębinowy 1 4.
z moją kartą.
Bojowa 3 4 4. Moje 3 3 4. Gaja. Techniczka 2 4. Monte głębinowy 1 4.
No to
2 many. Bojowa 3. Gotowe. 3 many.
może zróbmy to najpierw.
Z prawej strony. Przywołałeś go do 3. Wybierz jedno. Nagrywany 1 3. 3 6 many. 1 many. 1 2. Otrzymuje plus 1 zdrowia na początku twojej tury. Fruwająca maszyna 2 3. 3 many. 1 4.
1 zdrowia dostaję.
Furia wichru. 3 6 many. Burzycie 3 3. 3 many. 1 4. Na początku twojej tury zadaj 2 punkty. Obrażenia losowemu wrogowi. Karta życia została wybrana do twojej ręki.
Za słabe karty mi dało.
Stronnicy przeciwnika. Zaciągnął 1 1. 4 3 ognia. Ręka. Burzycie 4 4. Moje 3 4. Burzycie 4 4. Moc specjalna. Ognisk. Ręk. Monte głębinowy 1 4. Z prawej strony.
Może tu sobie odkryjemy coś.
Przywołałeś Monte głębinowy. Wybierz jedno. Głowa 1 3. Lepiej. Głowa 1 3. 5 many. 4 5. Jeśli na początku twojej tury kontrolujesz co najmniej 3 metry, niszczysz i tworzysz 5 0 7 0 na.
O!
Lepiej 2 4 3 2. Magnetyzm. Agonia. 3 3 1. Lojalny 3 3. 1 1 1. Okrzyk bojowy. Daj 1 1. Głowa 1 3.
Nie, to głowa Milirona zdecydowanie, dobra.
Karta głowa 1 została wybrana. Stronnicy. Amalgamacja głębin 1 4. Stronnicy przeciwnika. Zaciągnął 1 1 6. Stronnicy. Amalgamacja głębin 1 4.
O, a teraz mam 4 mechy, więc mógłbym...
2 3.
Nie, a nie, bo mam 4 stronników, a to są 3 mechy, no ale...
Żaden z twoich stronników. Przeciwnik wyciągnął.
Powiedzmy, że głowa Milirona będzie działała w następnej turze.
Przeciwnik przywołał mentalista 1 2 okrzyk bojowy. Skupił walkę z przeciwnika do twojej ręki.
Hipotetycznie. O nie!
Karta została wybrana do ręki przeciwnika.
Nie kopię moich kart, przeciwniku.
Przeciwnik przywołał mechanizm 4 4 4 rozdział 3 punkty. Obrażenie wszystkich wrogów.
Mecharekin? Ale ja tego nie mam w talii, ej.
Zaciągnął przeciwnika zaatakował twój bohater. Twój bohater otrzymał 4 obrażeń.
Ała. Ale ja tego nie mam w talii, przeciwniku.
16 zdrowia. 26 zdrowia. Bohater przeciwnika uzyskał 2 zdrowia.
Koniec tury. Twoja 7 many. Wyciągnąłeś automat obrony sali.
O nie, on ma więcej zdrowia niż ja.
Stronnicy. Amalgamacja z głębi 1 4. Monte głębi 4 1 2. Bojowa 3 3 4.
To jest niepokojące, dobra.
4. Stronnicy przeciwnika. Mechanizm 1 3 4 3.
Zabijemy to. Na wypadek, gdyby miał
Stronnicy przeciwnika. Zaciągnął 1 2. 4 3 ognia. Stronnicy. Amalgamacja z głębi 2 3.
z jakiegoś powodu...
Baraczka 2 3 2 4. Monte głębi 3 1 2. Baraczka 2 3. Stronnicy przeciwnika. Zaciągnął 1 2. Stronnicy. Amalgamacja z głębi. Monte
Au.
Obrażeń. Stronnicy. Amalgamacja z głębi 1 1. 2 3. 13 zdrowia. 28. 7 many. Ręka. Gaja. Technika 1. Automat obrony 5 5. Góra minuta 4 5.
Trochę mnie uderzył.
Burcie 3 5. Moje 2 5. Stronnicy. Amalgamacja z głębi 1 1.
A bo jest tam tylko jednego mecha, no to może...
Ręka. Gaja. Technika 1 5. Moje 2 5. Burcie 3 5. Góra. Automat.
To by tak, tak.
Z prawej strony. Ręka. Gaja. Technika 1 4. Moje 2 4. Przywołaj. Burcie 3 4. Z prawej strony. Przywołaj. Twój automat obrony reaguje. 2 7. Moc specjalna. Stronnicy. Amalgamacja z głębi. Moc specjalna. Wybierz 4.
No i...
Twój bohater. Stronnicy. Automat obrony 2 3. Stronnicy przeciwnika. Mentalista 1 1. 1 2.
No to tak zróbmy.
Żaden z twoich stronników nie może Koniec tury.
Ale próbuję coś tam, ale niestety...
Bohater. 26 zdrowia. 13 zdrowia.
Przeciwnik ma więcej zdrowia niż ja, ja mam 13, on ma 26. Oj, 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 niedobrze.
Przeciwnik zagrał cienia. Ból. Zniszcz stronnika za mniejszym.
Oj. Coś zabije mi.
Twój automat obrony zginął. Mentalista przeciwnika zaatakował twój bohater.
A on to ma, to na.
Twój bohater otrzymał 1 obrażeń. Przeciwnik użył pomniejszy uzdrowienie. Moc specjalna 2 punkty. Zdrowia. Bohater przeciwnika uzyskał 2 zdrowia.
Zabił mi. Okej.
Koniec tury. Twój 8 many.
Okej, I mean...
Twój reaguje. Bohater przeciwnika otrzymał 2 obrażeń. Wyciągnąłeś statek matka sali.
Boom.
Stronnicy.
Dobrze.
Amalgamacja głębi 1 2. Burcie 2 2.
Dobrze.
8 man. Ręka. Gaja. Technika 1 4.
Walnęliśmy przeciwnika.
Z prawej strony. Przywołanie Gaja. Technika.
Leci Gaja, as it is.
Gaja. Technika 4 1 Stronnicy. Amalgamacja głębi.
A Virtua Gaje mają zryw.
Burcie 2. 2 3 5. Wybierz 4. Stronnicy przeciwnika. Mentalista 1 1.
Hachy. Boom. Pał.
Stronnicy. Amalgamacja głębi. Przeciwnik.
Przeciwnik ma teraz stronników, więc atakujemy go.
Żaden z twoich stronników nie może zaatakować bohatera przeciwnika. 0 8 many.
I tyle.
Koniec tury. Tura przeciwnika. Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii.
End turn.
20 zdrowia. Przeciwnik zagrał cienia. Śmierć. Zniszcz stronnika za większym.
A, wiedziałem.
Gaja. Technika zginął.
I knew you can do that.
Przeciwnik użył pomniejszy uzdrowienie. Moc specjalna 3 2 punkty.
Bo wiedziałem, że to zrobisz, przeciwniku.
Zdrowia. Bohater przeciwnika uzyskał 2. Ręka. Moje 1 3.
Co, coś jeszcze wymyślisz?
Góra minuta 2. Statek matka 3. Stronnicy.
Bo mam dla niego bad news.
Amalgamacja głębi 1 4. Burcie. 2 3 2 3. Twoja 9 many.
Jeśli chodzi o...
Przeciwnik reaguje. Bohater przeciwnika otrzymał 2 obrażeń. Wyciągnąłeś mechanizm sali. Ręka.
O...
Moje 1 4. 8 many. 9 many.
To...
Góra minuta 2. Statek matka 3 4. Mechanizm 4 4.
Bo teraz mogę albo głowę Milirona zrobić w sumie.
Góra minuta 4 many. 4 5. Jeśli na początku twojej tury kontrolujesz co najmniej 3 metry, niszczysz i tworzysz.
Za 4 many, ale nie, to było ryzykowne.
Moje 1 4.
Może lepiej to.
Przywołujesz na 1 9 many. Stronnicy. Amalgamacja.
To jest mech z prowokacją. 8 many, 8, 8, ta prowokacja.
Żaden z twoich stronników nie może zaatakować bohatera przeciwnika.
To jeszcze atakujemy przeciwnika.
13 zdrowia. 12 zdrowia.
O, i ma teraz 13 zdrowia, ja 12.
Przeciwnik wyciągnął jeden kartę swojej talii. Przeciwnik zagrał kontrolę umysłu.
Zrównałem się.
Czyni kontrolę nad drugim stronnikiem.
O nie!
Przeciwnik przejął małe. Koniec tury. Twoja 10 many.
Twój regeneruje. Bohater przeciwnika otrzymał 2 obrażeń. Wyciągnąłeś automat obronny stali. Ręka. Głowa miniowa 1 4. Statek Marka 2 4.
Teraz to on ma.
Mechanik 3 4. 9 many.
No, a jak ma kuźniciela, to może zróbmy to tak.
Automat obronny. Mechanik 3 4. Z prawej strony.
Tak.
Przywołałeś mechanik. Ręka. Statek Marka 2 3. Z prawej strony.
I tak.
Przywołujesz statek Marka. Twój mechanik reaguje. Bohater przeciwnika otrzymał 2 obrażeń. Moja kuźnica przeciwnika otrzymał 1 obrażeń. Statek Marka 6 6. Wybierz 4.
Dobrze.
Stronnicy przeciwnika. Moja kuźnica. 8 7 prowokacja.
Ma kuźniciel. Boom, okej.
Twój statek Marka zginął. Twój statek Marka reaguje. Bananowy zostaje przywołany na twoją część lewicy. Twój mechanik reaguje. Bohater przeciwnika otrzymał 1 obrażeń. Moja kuźnica przeciwnika otrzymał 2 obrażeń.
Come on, zabij to!
Bohater przeciwnika.
Kill, kill, yeah!
Przeciwnik nie ma żadnych. 8 pancerza 1 zdrowia. 1 z 10 many. Stronnicy.
Zostało przeciwnikowi 8 pancerza i 5 zdrowia, czyli najprędzej wygram chyba. Może mi się udać wygrać może.
Żaden 1 1 pancerza 1 zdrowia. 1 z 10.
Niestety nie.
Nie masz pokazanych
1 pancerza i 5 zdrowia, ale nie ma stronników.
Przeciwnik nie ma żadnych stronników. Stronnicy. Amalgamacja względnie 1 7. Twój 12 zdrowia.
A ja mam pełen stół i 12 zdrowia.
Przeciwnik ma karty umysłu. Skopiuj 3 karty stali przeciwnika i dodaj do twojej ręki. Karty 3 karty zostały wybrane w ręku przeciwnika.
Oj, skopiował mi karty z ręki. Nie podoba mi się to.
Przeciwnik ma 5 z 10 many.
Jeszcze ma 5 many.
Przeciwnik przywołał amalgamacja względnie 3 bojowy. Wybierz 1 stronnika. Odkryj stronnika tego samego typu.
Okej, on z głębin, który okrzyk bojowy nie zadziała, mecharekin i 0 many.
Przeciwnik przywołał rekin 4 przeciwnika. Przeciwnika. Obrażenie wszystkich wrogów. Przeciwnik ma 0 z 10 many.
Ha, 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 ha. Didn't work, więc już nie możesz nic zrobić. <laughs> A ja zaraz wygram.
Koniec gry. Twój 10 many.
Bum.
Twój regeneruje. Amalgamacja względnie przeciwnika otrzymał 2 obrażeń. Wyciągnąłeś 2 skali.
Jeszcze burzyciel. To atakuje na face i wygrałem w tym momencie już.
Bohater przeciwnika.
I wygraliśmy. Chociaż na początku było średnio. <laughs>
Naciśnij aby kontynuować.
Jej, win!
Zbierz zwycięstwo. Otrzymałeś 3 punkty doświadczenia za wykonanie zadania.
I zrobiłem questa przy okazji.
Rozwijaj się przeciwnikiem.
Bardzo dobrze.
Graj w trybie normalnym. Wybierz 1 z 3.
No i ode mnie to by było tyle. Dzisiaj fajny odcinek <laughs> wyszedł.
Menu główne. Graj 1 z 12.
Jeżeli się wam podobał, jeśli tak, to dajcie łapkę i coś tam, nie wiem, komentarz albo suba, jeśli jeszcze tego nie robicie i zachęcam do oglądania następnych odcinków.
Od 30, 0. Od 30, 0. Rozpocznij. Zatrzymaj nagrywanie.
Trzymajcie się ciepło. Cześć!